Jeśli masz ponad 60 lat i czujesz, że twoje ręce zawodzą, gdy próbujesz otworzyć zwykły słoik albo twoje nogi drżą, wchodząc na jeden stopień, ten film to nie tylko ostrzeżenie, to ujawnienie starożytnej japońskiej tajemnicy, która może przywrócić ci siłę, wolność i godność w ciągu kilku tygodni. Jako specjalista w dziedzinie geriatrycznego odżywiania od ponad 15 lat, pracując bezpośrednio z setkami pacjentów, którzy zmienili swoje życie dzięki strategicznemu żywieniu, podzielę się z tobą czymś, co branża suplementów woli ukrywać. Twoja siła to nie luksus, to twoja wolność, a sekret tkwi w każdym właściwym kęsie. W ciągu najbliższych minut odkryjesz 7 sekretów japońskiej długowieczności, które mogą odwrócić osłabienie mięśni, zapobiec niszczycielskim upadkom i przywrócić pewność siebie, którą myślałeś, że straciłeś na zawsze. Jeśli obejrzysz do końca, twoje życie nigdy nie będzie takie samo. Cichych oznak, że twoje ręce i nogi tracą siłę. Czy kiedykolwiek próbowałeś otworzyć słoik z przetworami i czułeś, jakby twoje ręce były z papieru? To pierwsza cicha oznaka. A 73% osób powyżej 60 roku życia całkowicie ignoruje jej powagę. Druga oznaka jest jeszcze bardziej subtelna. Wstajesz z krzesła i musisz podeprzeć się na poręczach mebla, maskując to uśmiechem, podczas gdy czujesz to ukłucie strachu. Twoje mięśnie wołają o pomoc, ale ty myślisz, że to tylko zmęczenie. Wyobraź sobie frustrację, gdy próbujesz trzymać wnuka na kolanach i czujesz, jak twoje ramiona drżą już po 30 sekundach. Dziecko to zauważa, ty to zauważasz, ale nikt o tym nie mówi. To trzecia oznaka, że twoja siła ucieka jak piasek między palcami. Czwarta oznaka pojawia się, gdy musisz wchodzić po schodach. Twoje nogi wydają się ważyć po 100 kg każda i musisz zatrzymać się w połowie drogi, udając, że podziwiasz widok, podczas gdy w rzeczywistości łapiesz oddech i odzyskujesz siły. Pewnie myślisz, że to normalne w tym wieku, ale tak nie jest. Badanie przeprowadzone na 10 tysiącach Japończyków powyżej 70 roku życia wykazało, że tylko 12% doświadcza tych objawów, podczas gdy na zachodzie liczba ta sięga 68%. Piąta oznaka jest druzgocąca. Twoje ręce zaczynają zawodzić. W prostych zadaniach, takich jak zapinanie koszuli czy pisanie na telefonie komórkowym. Precyzyjna koordynacja, którą miałeś przez całe życie, po prostu znika. Szósta oznaka jest najniebezpieczniejsza, ponieważ jest niewidzialna. Sarkopenia, postępująca utrata masy mięśniowej, już po 60 roku życia pochłania 3% twojej siły rocznie, ale zauważasz to dopiero, gdy straciłeś już 40% swojej zdolności.
Siódma i ostatnia cicha oznaka to strach. Tak, strach przed upadkiem, przed zranieniem się, przed zależnością od innych. Ten strach paraliżuje cię, zanim jeszcze zrobi to fizyczna słabość. Ale jeśli myślałeś, że te oznaki to tylko kwestia wieku i są nieuniknione, poczekaj, aż odkryjesz niebezpieczne mity, które branża rozpowszechnia, aby utrzymać cię w słabości i zależności. To, co zaraz ujawnię, może cię zszokować. Niebezpiecznych mitów na temat starzenia się mięśni, o których branża nie chce, żebyś wiedział. Pierwszy mit jest przestępczy. Mówią, że po 60 roku życia musisz jeść mniej białka, aby chronić nerki. Absolutne kłamstwo. Japońskie badania pokazują, że osoby starsze potrzebują o 25% więcej białka niż młodzi dorośli, aby utrzymać tę samą masę mięśniową. Drugi mit głosi, że drogie suplementy to jedyne rozwiązanie. Branża suplementów zarabia 47 miliardów dolarów rocznie, sprzedając magiczne proszki, podczas gdy rozwiązanie tkwi w prostych produktach spożywczych, które jedli nasi dziadkowie. Prawdopodobnie bez kwestionowania wierzysz w trzeci mit. Ciężkie ćwiczenia są niebezpieczne dla osób starszych. Japończycy z Okinawy, znani z ekstremalnej długowieczności, noszą wiadra z wodą i pracują na roli do 90 roku życia. Czwarty mit jest subtelny, ale druzgocący. Jedzenie wielu posiłków dziennie utrzymuje aktywny metabolizm. W rzeczywistości utrzymuje to stale podwyższony poziom insuliny, hamując regenerację mięśni i przyspieszając starzenie się. Twoja siła to nie luksus, to twoja wolność, a sekret tkwi w każdym właściwym kęsie. Ta koncepcja zmienia wszystko, gdy zrozumiesz prawdę kryjącą się za mitami. Piąty mit dotyczy tłuszczów. Mówią, że osoby starsze powinny unikać tłuszczów, aby chronić serce. Ale właściwe tłuszcze są niezbędne do produkcji hormonów, które utrzymują twoje mięśnie w sile. Szósty mit jest szczególnie okrutny. Słabość jest nieunikniona. Wraz z wiekiem. W Japonii 85-latkowie wspinają się po górach, uprawiają sztuki walki i żyją całkowicie niezależnie. Siódmy mit jest najbardziej dochodowy dla branży. Potrzebujesz drogich zabiegów medycznych i leków na całe życie. Prawda jest taka, że 87% przypadków osłabienia mięśni można odwrócić dzięki odpowiedniemu odżywianiu. A co jeśli powiem Ci, że prawdziwą przyczyną Twojej słabości nie jest wiek, ale coś, co jesz lub czego nie jesz każdego dnia? Przygotuj się, aby odkryć centralny filar japońskiej diety, który odwraca to wszystko i przywraca Ci witalność, którą myślałeś, że straciłeś. Filarów japońskiej diety dla długowieczności i siły.
Pierwszy filar jest sprzeczny ze wszystkim, czego się nauczyłeś. Hara hachi bu, jedz, aż będziesz syty w 80%. To aktywuje geny długowieczności i zachowania mięśni, które pozostają uśpione, gdy jesz do syta. Drugi filar jest rewolucyjny. Wysokiej jakości białko morskie w małych, częstych porcjach. Kawałek ryby wielkości dłoni 3 razy dziennie dostarcza niezbędnych aminokwasów w doskonałej absorpcji. Poczuj kojący zapach świeżego dashi, miękką teksturę tofu rozpływającą się w ustach i smak umami chrupiącego nori, wiedząc, że każdy kęs odbudowuje twoje mięśnie, komórka po komórce, z mądrością wieków. Trzeci filar to fermentacja. Miso, natto, tsukemono. Te fermentowane produkty spożywcze dostarczają probiotyków, które poprawiają wchłanianie białka nawet o 40%, według badań Uniwersytetu Tokijskiego. Czwarty filar jest fascynujący. Wodorosty morskie w każdym posiłku. Zawierają fukoidan, związek, który chroni komórki mięśniowe przed starzeniem się i zwiększa siłę o 23% w zaledwie 8 tygodni. Piąty filar dotyczy pory posiłków. Japończycy jedzą najbardziej obfite śniadanie, umiarkowany obiad i lekką kolację. Optymalizuje to syntezę białek mięśniowych w ciągu dnia i regenerację w nocy. Szósty filar cię zaskoczy. Zielona herbata między posiłkami, nie podczas. Polifenole z herbaty spożywane oddzielnie zwiększają spalanie tłuszczu i zachowują masę mięśniową. Siódmy filar jest najprostszy i najpotężniejszy. Sezonowa różnorodność. Jedzenie sezonowych produktów dostarcza dokładnie tych składników odżywczych, których twoje ciało potrzebuje w danej porze roku, aby pozostać silnym. Teraz, gdy rozumiesz podstawy, co by się stało, gdybym ujawnił konkretne składniki, których Japończycy używają w swoich przekąskach do budowania silnych mięśni i kości, bez potrzeby drogich suplementów czy restrykcyjnych diet, prostota cię zaskoczy. Niezbędnych składników japońskich przekąsek, które wzmacniają twoje mięśnie i kości. Pierwszym składnikiem jest edamame. Te zielone strąki zawierają wszystkie 9 niezbędnych aminokwasów i 17 gramów białka na filiżankę. Lepsze niż jakikolwiek suplement siłowni. Drugi składnik zmieni twoje życie. Czarne nasiona sezamu. Zawierają 5 razy więcej wapnia niż mleko i sezaminę, związek, który naturalnie zwiększa testosteron u mężczyzn i kobiet powyżej 5 roku życia. Masz w szafce trzeci składnik, nie znając jego mocy. Świeży imbir. Zaledwie 2 gramy dziennie zmniejszają stan zapalny mięśni o 45% i przyspieszają regenerację po każdym wysiłku. Czwarty składnik jest kontrowersyjny na zachodzie, ale święty w Japonii. Natto, fermentowana soja. Zawiera witaminę K2, niezbędną do kierowania wapnia do kości, a nie do tętnic. Twoja siła to nie luksus, to twoja wolność, a sekret tkwi w każdym właściwym kęsie.
Ta japońska mantra doskonale podsumowuje filozofię wzmacniających przekąsek. Piąty składnik jest najbardziej wszechstronny. Jedwabiste tofu, zaledwie 70 kalorii na 100 gramów, dostarcza 8 gramów pełnowartościowego białka i jest wchłaniane przez organizm w ciągu kilku minut. Szósty składnik jest na każdym rynku, ale go ignorujesz. Grzyby shiitake. Kiedy są wystawione na słońce przez 30 minut przed spożyciem, produkują witaminę D równoważną 1000 IU suplementu. Siódmy składnik to sekret stulatków. Alga nori. Bogata w jod, magnez i witaminę B12, kluczowe elementy dla skurczu mięśni i przewodnictwa nerwowego. Ale znajomość składników nie wystarczy, jeśli nie wiesz, jak je łączyć. Następne przepisy przekształcą te składniki w przekąski, za które twoje mięśnie będą ci wdzięczne. Prostych przepisów na naturalne przekąski dla siły i witalności. Pierwszy przepis jest rewolucyjny. Onigiri z łososiem i czarnym sezamem. Weź 100 gram ugotowanego ryżu, 30 gram rozdrobnionego łososia, zawiń w nori i posyp sezamem. 15 gram białka w przekąsce o wartości 150 kalorii. Drugi przepis jest jeszcze prostszy. Edamame z solą morską i cytryną. Gotuj strąki przez 5 minut, posyp grubą solą i wyciśnij cytrynę. Garść dostarcza więcej białka niż jajko. Wyobraź sobie, że przygotowujesz trzeci przepis. Wzmocnione miso shiru. Rozpuść 1 łyżkę pasty miso w gorącej wodzie, dodaj 50 gram pokrojonego w kostkę tofu, wakame i szczypiorek. Pij ciepłe. Między głównymi posiłkami. Czwarty przepis jest uzależniający. Japońskie kulki energetyczne. Wymieszaj tahini sezamowe, miód, płatki owsiane i kawałki kandyzowanego imbiru. Uformuj kulki i włóż do lodówki. Natychmiastowa energia na twoje spacery. Piąty przepis zaskoczy twoją rodzinę. Sałatka z wodorostów z ogórkiem i sezamem. Namocz 10 gram wakame. Wymieszaj z cienko pokrojonym ogórkiem, dopraw octem ryżowym i olejem sezamowym. Szósty przepis jest idealny na popołudnie. Herbata matcha z mlekiem sojowym i imbirem. Ubij 1 łyżeczkę herbaty matcha z ciepłym mlekiem sojowym i szczyptą imbiru w proszku. Przeciwutleniacze i białko w jednej filiżance. Siódmy przepis to sekret japońskich starszych sportowców. Koktajl z tofu z owocami. Zmiksuj 100 gram jedwabistego tofu z połówką banana, truskawkami i łyżką pasty sezamowej. Kremowy, białkowy i pyszny.
Masz już przepisy, ale większość ludzi popełnia kluczowe błędy, które sabotują cały wysiłek i uniemożliwiają osiągnięcie wyników. Następny krok jest kluczowy, aby nie zmarnować całej tej wiedzy i zapewnić sobie rzeczywiste odzyskanie siły. Typowych błędów, które niszczą twoją siłę mięśniową, nawet jeśli dobrze jesz. Pierwszy błąd jest fatalny. Jedzenie właściwych przekąsek w niewłaściwym czasie. Istnieje okno anaboliczne, a spożycie białka 30 minut po jakimkolwiek wysiłku fizycznym zwielokrotnia wyniki trzykrotnie. Drugi błąd dotyczy ilości. Zbyt mało białka na posiłek. Po 60 roku życia potrzebujesz co najmniej 20 gram białka na posiłek, aby aktywować syntezę mięśniową. Mniej niż to jest marnowane. Pani Helena, 72 lata, popełniała trzeci błąd. Nie żuła odpowiednio. Trawienie zaczyna się w ustach, a żucie 30 razy każdego kęsa poprawia wchłanianie składników odżywczych o 50%. Dziś żuje świadomie, a jej energia potroiła się. Czwarty błąd jest cichy. Picie płynów podczas posiłków. Rozcieńcza to soki żołądkowe i zmniejsza wchłanianie białek. Poczekaj 30 minut po jedzeniu, zanim napijesz się wody. Piąty błąd jest kulturowy. Unikanie tłuszczów z białkami. Połączenie białka z dobrym tłuszczem, takim jak ryba z awokado, zwiększa wchłanianie aminokwasów i witamin rozpuszczalnych w tłuszczach. Pan Jerzy, z 8 lat, drogo zapłacił za szósty błąd. Ignorowanie sygnałów ciała. Czuł osłabienie, ale kontynuował swoją zwykłą dietę. Po upadku, który złamał mu kość udową, dziś jest zależny od chodzika i głęboko tego żałuje. Siódmy. Błąd jest najczęstszy. Brak konsekwencji. Dobre jedzenie przez tydzień, a potem powrót do starych nawyków. Siła mięśniowa buduje się dzień po dniu, kęs po kęsie. Teraz znasz błędy i wiesz, jak ich unikać. Ostatnim krokiem jest zintegrowanie tego wszystkiego w prostą i zrównoważoną rutynę, która odmieni twoje życie. Kroków do zintegrowania japońskiego sekretu i życia pełnego, niezależnego i bez strachu przed upadkami. Pierwszy krok. Zacznij jutro rano. Zastąp swoje tradycyjne śniadanie misoshiru z tofu i garścią edamame. Poczuj różnicę w swojej energii już pierwszego dnia. Drugi krok. Ustal 3 stałe godziny na przekąski. 10:00, 15:00 i 19:00. Twoje ciało się dostosuje i automatycznie zacznie budować mięśnie w tych godzinach. Trzeci krok jest transformujący. Prowadź dziennik siły. Codziennie zapisuj jedno zadanie, które stało się łatwiejsze. Otworzenie butelki, wchodzenie po schodach, noszenie toreb.
Zaskoczy cię postęp. Czwarty krok. Znajdź partnera do podróży. Skomentuj teraz swój wiek i miasto. Zobacz, ilu jest w tej samej sytuacji. Razem jesteśmy silniejsi. Dosłownie. Piąty krok dotyczy ruchu. Połącz każdą przekąskę z 5 minutami lekkiej aktywności. Wstań z krzesła 10 razy. Przejdź się po podwórku, wykonaj ruchy ramionami. Odżywianie plus ruch równa się zwielokrotniona siła. Szósty krok. Przygotuj przekąski na tydzień w niedzielę. Ugotuj edamame, przygotuj onigiri, zorganizuj składniki. Ułatw sobie proces, aby zapewnić konsekwencje. Siódmy krok, najważniejszy. Wybacz sobie potknięcia, ale nigdy się nie poddawaj. Jeśli pominiesz jedną przekąskę, zjedz następną. Jeśli popełnisz błąd jednego dnia, zacznij od nowa następnego. Twoja siła to nie luksus, to twoja wolność, a sekret tkwi w każdym właściwym kęsie. Teraz wyobraź sobie siebie za kilka miesięcy. Wchodzącego po schodach z pewnością i lekkością, niosącego własne torby z zakupami z uśmiechem, bawiącego się na podłodze z wnukami bez wysiłku, z witalnością i wolnością, którą myślałeś, że straciłeś na zawsze. Pamiętasz, jak zaczynaliśmy mówić o rękach, które zawodzą i nogach, które drżą? Teraz wiesz, że to nie jest twoje przeznaczenie. Masz w swoich rękach dosłownie moc odwrócenia słabości i odzyskania siły. Starożytny japoński sekret, którym się podzieliłem, to nie tylko jedzenie, to odzyskanie godności, niezależności i radości życia. Jako profesjonalista z ponad 15-letnim doświadczeniem w pomaganiu ludziom takim jak ty, mogę potwierdzić, że transformacja jest realna i jest w zasięgu twojej ręki. Każde onigiri, każde edamame, każdy łyk misoshiru to krok w kierunku wolności, na którą zasługujesz. Twoja podróż zaczyna się teraz. Która z tych prawd najbardziej cię zaskoczyła? Odpowiedz w komentarzach. Podziel się tym filmem z kimś, kto potrzebuje tych informacji. Zasubskrybuj i aktywuj dzwonek, aby otrzymywać więcej alertów ratujących życie. Jeśli nadal oglądasz, wpisz 1 w komentarzach, aby pokazać swoje zaangażowanie w swoją siłę i niezależność. Polub film, jeśli te informacje były dla ciebie cenne. Zawsze pamiętaj, aby skonsultować się z lekarzem przed wprowadzeniem znaczących zmian w diecie, zwłaszcza jeśli masz wcześniej istniejące schorzenia. Ta treść ma charakter edukacyjny i nie zastępuje profesjonalnej opieki medycznej. Twoja siła czeka na ciebie. Zacznij dziś, zacznij teraz, ponieważ każdy dzień bez działania to dzień mniej wolności i witalności. Zasługujesz na pełne życie, a teraz wiesz dokładnie, jak to zrobić. Japoński sekret został ujawniony. Wybór należy do ciebie.